To, co pokazuję, to nie chwast. To jest właśnie zimujący groch. W idealnym stanie przedwegetacyjnym. W szybkich poradach omawiam właśnie m.in. to, żebyśmy nauczyli się bardzo szybko uprawy tego gatunku. Dlaczego? Bo tutaj nie ma ściemy, tu nie ma bajek, tylko po prostu chodzi o to, żebyśmy na podstawie analizy tego, czyli pogody i tego, co jest w glebie, uwaga, mieli świadomość i potrafili zrobić najlepiej jak się da, bo czas na naukę jest bardzo wolny. Każdy błąd naprawiamy dopiero za rok. Kochani, zapraszam każdego z Was, kto ma zimujący groch pierwszy raz, na Hektar Wiedzy. Pobierzcie aplikację o tej nazwie, o Hektar Wiedzy. Zainstalujcie, załóżcie konto, aktywujcie. Czemu? Bo obiecuję Wam, że zrobicie, jak będziecie mnie słuchać, mniej błędów, bo ja już mam duże doświadczenie w gatunku, analizuję, obserwuję i daję Wam niezależne wskazówki i podpowiedzi po to, żebyście już Wy tych błędów po prostu nie robili. Widzimy się na Hektar Wiedzy, a takich pól Wam życzę.